Oho, ja, ja, ja wol.
Cześć, Adolf.
Cześć, Herman.
Co dziś malujesz?
Motylki.
Całe?
Z powyrywanymi skrzydełkami. O co chodzi?
Dzwonił Stalin.
Czego chce ten brutal?
Chce napaść na Polskę i pyta, czy się przyłączysz.
Polska? A gdzie to jest?
No obok.
To tam, gdzie mieszkają Polacy?
No, są słabi, nie mają samolotów, a ich przywódcą jest jakiś grzyb.
Ryc, śmigły. Pamiętam go. Podobały mu się moje motylki.
No to jak, napadamy czy nie?
No nie wiem. A nie moglibyśmy napaść na Bułgarię?
Nie.
Dlaczego?
Bułgaria jest za daleko. Możemy napadać po sąsiedzku. A co ci zrobiła Bułgaria?
Nie chcieli wystawy moich obrazów, świnie.
No, to tak jak Anglicy. Francuzi. Czesi. Austriacy. Mongołowie, Meksykanie, Masajowie.
Göring?
Tak, mein Führer?
Nie denerwuj mnie!